Wideo ukazuje kierowcę czarnego pojazdu, który na środku jezdni stracił kontrolę nad samochodem. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Materiał przedstawia nieostrożnych kierowców, którzy zlekceważyli czerwone światło. Na nagraniu zauważyć możemy bezmyślnego kierowcę wprowadzającego pojazd specjalnie w poślizg na oczach policjantów poruszających się nieoznakowanym radiowozem. Nieprzyjemna sytuacja, w której zauważyć możemy pościg policyjny za nierozważnym kierowcą, który nie zatrzymał się do kontroli drogowej. Prowadzący zakończył swoją podróż, wjeżdżając w słup.
Mamy kierowcę na miejscu. Ile ty masz lat? 15.
Kamerka samochodowa zarejestrowała wykroczenie w postaci wymuszenia pierwszeństwa na drodze. Prowadzący miał pecha, ponieważ namierzył go policyjny dron, a zatrzymał patrol. Wideo ukazuje bezmyślnych przechodniów przechodzących przez pasy na czerwonym świetle. Niektórzy myślą, że są niezniszczalni. Materiał przedstawia lekkomyślnego kierowcę białego pojazdu, który z pasa przeznaczonego do jazdy na wprost udał się w prawo, lekceważąc przy tym czerwone światło. Na nagraniu zauważyć możemy bezmyślnego kierowcę Skody, który wymusił pierwszeństwo na autorze nagrania, niebezpiecznie ścinając przy tym zakręt. Wideo ukazuje lekkomyślnego kierowcę taksówki lekceważącego czerwone światło.
Co jest? Gościu na czerwonym pojechał.
Materiał przedstawia kierowcę czarnego pojazdu, który nieudolnie kilkukrotnie próbował przystąpić do manewru wyprzedzania, narażając przy tym siebie oraz innych uczestników ruchu na kolizję. Kamerka samochodowa zarejestrowała wykroczenie w postaci zajechania drogi autorowi nagrania. Na nagraniu możemy zauważyć nieostrożnego kierowcę czarnego pojazdu przystępującego do manewru wyprzedzania przed widocznym przejściem dla pieszych. Prowadzący najwyraźniej wychodzi z założenia: wyprzedzić muszę, bo się uduszę. Wideo ukazuje bezmyślnego kierowcę poruszającego się z widocznie za wysoką prędkością jazdy, a także lekceważącego podwójną linię ciągłą. Materiał przedstawia nieostrożnego kierowcę pojazdu przystępującego do manewru wyprzedzania przed widocznym przejściem dla pieszych. Prowadzący zlekceważył również podwójną linię ciągłą. Na nagraniu zauważyć możemy bezmyślnego kierowcę niebieskiego pojazdu, który najwyraźniej zapomniał popatrzeć w lusterka, przystępując do manewru zmiany pasa ruchu. Na szczęście nie doszło do kolizji. Dron policyjny zarejestrował nieprzepisowe zachowanie kierowców przystępujących do manewru wyprzedzania przed widocznym przejściem dla pieszych. To musiała być droga podróż. Kamerka samochodowa zarejestrowała nieprzepisowe zachowanie kierowcy Forda, który pomimo małej prędkości jazdy nie zatrzymał się na czerwonym świetle.
Materiał przedstawia nieostrożnego kierowcę szarego pojazdu poruszającego się z widocznie za wysoką prędkością jazdy. Wideo ukazuje kierowców pojazdów ciężarowych blokujących możliwość szybszego przejazdu. Warto zauważyć, że tiry nie powinny przystępować do manewru wyprzedzania, a autor nagrania wkopał sam siebie, przekraczając dozwoloną prędkość. Na nagraniu zauważyć możemy nieostrożnych motocyklistów wyprzedzających na podwójnej linii ciągłej oraz jednym kole. Materiał przedstawia kierowcę czarnego pojazdu poruszającego się pasem awaryjnym nieprzeznaczonym do codziennej jazdy. Kamerka samochodowa zarejestrowała wykroczenie w postaci zlekceważenia podwójnej linii ciągłej przez kierowcę srebrnego pojazdu w trakcie wyprzedzania. Wideo ukazuje nieprzepisowego kierowcę poprzedzającego autora nagrania, który zlekceważył czerwone światło ukazane na sygnalizacji świetlnej. Prowadzący był w stanie zatrzymać pojazd bez konieczności gwałtownego hamowania. Na nagraniu zauważyć możemy nieostrożnego kierowcę, który na skrzyżowaniu wymusił pierwszeństwo na autorze nagrania. Materiał przedstawia wykroczenie w postaci wymuszenia pierwszeństwa przez widoczny wężyk samochodów. Kierowca białego pojazdu zmuszony został do przejechania po chodniku. A wy co zrobilibyście w takiej sytuacji? Materiał przedstawia nieprzepisowego kierowcę, który przystępując do manewru wyprzedzania zlekceważył obszar wyłączony z ruchu drogowego. Kamerka samochodowa zarejestrowała wykroczenie w postaci zlekceważenia podwójnej linii ciągłej. Prowadzący białego pojazdu poruszał się również z widocznie za wysoką prędkością. Na nagraniu zauważyć możemy nieroztropnego kierowcę czerwonego pojazdu, który w trakcie wyprzedzania wręcz pchał się na zdarzenie czołowe. Wideo ukazuje nieostrożnego kierowcę srebrnego pojazdu próbującego wymusić pierwszeństwo na autorze nagrania. Nieprzyjemna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak kierowca srebrnego pojazdu zajeżdża drogę autorowi nagrania. Materiał przedstawia nierozsądnego kierowcę szarego pojazdu poruszającego się z widocznie za wysoką prędkością jazdy. Prowadzący zlekceważył również obszar wyłączony z ruchu drogowego. Wideo ukazuje nieostrożnego kierowcę czarnego pojazdu, który skierował się w lewo z nieodpowiedniego pasa ruchu. Na nagraniu zauważyć możemy niecierpliwego prowadzącego, który zamiast poruszać się drogą wyznaczoną dla kierowców, wybrał własny skrót. Materiał przedstawia kierowcę pojazdu dostawczego, który zlekceważył czerwone światło. Wideo ukazuje kierowcę białego pojazdu, który zlekceważył linię ciągłą w trakcie wyprzedzania. Kamerka samochodowa zarejestrowała wykroczenie w postaci holowania pojazdu z włączonymi światłami awaryjnymi oraz bez trójkątu ostrzegawczego. Jak wiemy, takowe światła powinny być wyłączone. Na nagraniu zauważyć możemy nieostrożnego kierowcę pojazdu nie zatrzymującego się przed przejściem dla pieszych, pomimo widocznego na pasach rowerzysty. Cała sytuacja zakończyła się zderzeniem.
Wideo ukazuje bezmyślnego kierowcę poruszającego się pod prąd. Ktoś ewidentnie przespał teorię na kursie nauki jazdy. Materiał przedstawia agresywnego kierowcę próbującego wymusić pierwszeństwo na autorze nagrania. W dalszej części filmiku zauważyć możemy awanturującego się mężczyznę.
Mordo ci wyjebę zaraz ty kurwa chamie.
Naucz się jeździć, człowieku.
Wyjebę ci ty chamie, będziesz miał kurwa.
Naucz się jeździć.
Ci wyjebię ci zaraz.
No jakiś jebanięty ty.
No odezwał się.
Dobra, jedź już. Pierdolnięty.
Nie wiem, zjeździć pojebany.
Na nagraniu zauważyć możemy kierowcę busa blokującego możliwość przejazdu. W dalszej części nagrania zauważyć możemy również przejazd prowadzącego na czerwonym świetle.
Jedziesz czy się modlisz? Jedziesz? Jedziesz czy się modlisz? Jedź! Jedziesz czy nie jedziesz? Jedź! Jedź! No odjedź! Odjedź! No odjedź!
Wideo ukazuje niecierpliwego kierowcę białego pojazdu poruszającego się własnym niedozwolonym skrótem. Prowadzący zlekceważył linię ciągłą oraz obszar wyłączony z ruchu drogowego. Materiał przedstawia niedzielnego kierowcę blokującego możliwość przejazdu. Powoli, ale ważne, że bezpiecznie. Nieprzyjemna sytuacja, w której zauważyć możemy, jakie warunki panują na ulicach Gniezna po gwałtownej burzy. Ten widok to groza wielu kierowców. Wideo ukazuje nieprzepisowego kierowcę pojazdu, który zlekceważył podwójną linię ciągłą oraz skręcił w lewo pomimo zakazu. Na nagraniu zauważyć możemy nieostrożnego chłopca oraz jego opiekunów. Gdyby autor nagrania poruszał się samochodem, z pewnością bylibyśmy świadkami nieprzyjemnej sytuacji. Ostatnie nagranie na dziś przedstawia nieostrożnego kierowcę czerwonego pojazdu, który w trakcie zmiany pasa ruchu zajechał drogę autorowi nagrania, zmuszając go do gwałtownego hamowania.